Witam Ciebie na kanale Sztuka Samouka. Dzisiaj kolejna część z generalnego remontu pokoju. Jak generalny remont, to musi być też oczywiście nowa instalacja elektryczna. Dlatego moim zadaniem dzisiaj będzie rozplanować, rozmierzyć i poprowadzić wszędzie przewody, czy to na oświetlenie, czy na gniazdka. Oczywiście będę musiał też troszeczkę pokuć, porobić dziury na puszki oraz gdzieniegdzie bruzdy na przewody. Ale najpierw muszę zająć się starą instalacją, zobaczyć i rozkminić, o co tutaj chodzi. Już część prac mam zaczętych i przewody mam już doprowadzone do tego pokoju. Tak jak widzicie, tutaj mam kłębek przewodu 2,5 kwadrat i ten przewód będzie wykorzystany do gniazdek. Ja go wyprowadziłem, wypuściłem, jak remontowałem przedpokój. Przewód ten jest doprowadzony do rozdzielnicy, ale jeszcze nie podłączony. Natomiast ten przewód o przekroju 1,5 kwadrat, który już przeprowadziłem z tamtego pokoju, będzie to kabel zasilający do oświetlenia. Dostałem na testy taki miernik prądowy i zaraz go sobie sprawdzimy i przetestujemy. Jest to wskaźnik napięcia Benning Duspol Digital. Firma Benning jest wiodącym producentem sprzętu diagnostycznego. Wskaźnikiem tym dokonamy pomiaru napięcia stałego do 1200 V, zmiennego, dokonamy pomiaru rezystancji, wykonamy test połączeń, sprawdzimy i wyszukamy usterkę w przewodzie oraz dokonamy wiele innych pomiarów. Pan Marian, który mieszkał tutaj przed nami, porobił samemu jakąś taką instalację gniazdka i one wszystkie idą do likwidacji. Tak samo te gniazdko idzie do likwidacji, wszystko będzie nowe. Tutaj jak wkuwałem rurki od ogrzewania, myślałem, że idzie jeden kabel i w tynku szedł jeszcze jeden i go po prostu jak kułem przeciąłem. I z tego, co zauważyłem, to ten kabel chyba zasilał wszystkie te gniazdka, bo tutaj już prądu chyba nie ma, ale zaraz sobie sprawdzimy. Tutaj przy drzwiach mam włącznik światła. Akurat tutaj jest założony podwójny, chociaż nie wiem dlaczego nigdy tutaj drugiej lampy nie widziałem, ale niech tak będzie. Ale na początek zajmę się tymi wszystkimi gniazdkami. Przed użyciem miernika sprawdzamy, czy wszystko działa poprawnie i diody wszystkie nam się świecą. Aby to zrobić, naciskamy te dwa przyciski na raz. Trzymamy. Wszystkie diody nam ładnie świecą, więc wszystko jest ok. Na początek zajmę się zbadaniem tego gniazdka. Tutaj po prawej stronie mamy przewód brązowy, czyli powinna to być faza. Sprawdźmy. Przykładam miernik. Jak widzimy, świeci piorun. Tak samo na wyświetlaczu cyfrowym widnieje symbol pioruna, czyli tutaj jest faza. Tutaj po lewej mamy przewód niebieski, czyli neutralny. Tutaj nie powinno być prądu. Przykładam, oczywiście nic nie ma, nie pokazuje, więc jest dobrze. Sprawdzę teraz, czy jest napięcie w gniazdku. Pierwszą sondę przykładam do neutralnego, drugą do prądowego. Jak widzimy, świeci nam się tutaj 230 V.
Na wyświetlaczu cyfrowym również pokazuje nam, że jest 239 V, 50 Hz, więc wszystko jest ok, prąd jest. Możemy przycisnąć tutaj te dwa przyciski i trzymać, wtedy miernik nam wibruje i oznacza to, że gniazdko jest pod napięciem. Gniazdko mamy sprawdzone i wiemy, że jest napięcie. Teraz sprawdzę przewód, który przeciąłem. Zobaczymy, czy jest tutaj napięcie. Tutaj jest przewód brązowy, więc powinna być faza. Przykładam i świeci piorun, więc tutaj jest faza, więc tutaj jest neutralny. Tak, zgadza się. Tak samo tutaj. Tutaj żadnego już napięcia nie ma, bo ten przewód jest przerwany. Miernikiem tym możemy również sprawdzić ciągłość przewodu. Jeśli dotkniemy te dwie sondy ze sobą, miernik wydaje taki dźwięk. Teraz pokażę Wam, jak to sprawdzić. Ale najpierw muszę rozkręcić te gniazdko. Mam tutaj mój zestaw Felo. Sprawdźmy sobie, który to jest przewód zasilający. O, to jest przewód zasilający, świeci nam się piorun. To są neutralne, ok. Mamy tutaj luźny przewód, ale jak sprawdzić, które to są przewody w puszce? Jest to bardzo proste. Przyłóżmy sondę do brązowego i tutaj też do brązowego. Słyszymy sygnał dźwiękowy, więc to jest ten przewód. A sprawdźmy tutaj, przy tym brązowym. Nie ma dźwięku, więc tutaj nie ma ciągłości przewodu. A sprawdźmy przewód neutralny. Jest sygnał dźwiękowy, więc to jest ten przewód. Tutaj już nie powinno być, oczywiście. Czyli te dwa przewody to jest ten kabel. A ten przewód to jest ten przewód zasilający. Jak widzimy, zgadza się, wibruje. Także to jest zasilanie, a to jest ten przewód, który mogę już usunąć. Biorę obcążki i go obcinam, bo jest niepotrzebny. Tak samo ten mogę obciąć. Tamten przewód, który obciąłem, raczej zasilał wszystkie te gniazdka, ale sprawdźmy to. Tak jest, nigdzie nie ma napięcia. Ok, więc mogę już te gniazdka wszystkie likwidować.
Wszystkie te gniazdka już są zlikwidowane. Zostawiłem jeszcze te dwa kabelki, bo może mi się przyda jakieś gniazdko robocze. Nie jestem elektrykiem, ale pokażę Wam, co tutaj z elektryki planuję zrobić. Plan w głowie jest taki. Tutaj będzie włącznik światła. Nie w tym miejscu, lecz go przesunę tutaj, może gdzieś na środek, ponieważ drzwi tutaj lekko haczyło ten włącznik, dlatego przesunę go troszeczkę na środek, aby drzwi mogły się swobodnie otwierać. Tutaj z włącznika będzie szło zasilanie na lampę. Lampa będzie jedna na środku, mniej więcej tak jak jest teraz. Jeszcze muszę stąd wyprowadzić jeden kabel zasilający tutaj. Gdzieś tutaj na dół, gdzieś może tu. Tutaj będzie stała taka duża szafa i może będzie w niej oświetlenie. Szafa będzie dosunięta praktycznie do samej ściany, dlatego nie mogę zrobić tutaj gniazdka, lecz przewód po prostu sam wyprowadzę tutaj na dole i będzie podłączenie gdzieś może na dole. Zobaczymy zresztą, a na razie wyprowadzę kabel. Jeśli chodzi natomiast o gniazdka, tutaj mamy kabel 2,5 kwadrat i on, muszę go wybruzdować czy sufitem, zobaczymy. Puszczę go, pierwsze gniazdko będzie tutaj. Tutaj na środku będzie łóżko, a po bokach będą stały dwie szafki nocne. Tutaj na środku będzie powieszona jedna lampa. Tak samo tutaj będzie druga lampa. Nad szafką tutaj będą obsadzone dwie puszki. W jednej będzie włącznik właśnie tej lampy tutaj, a druga to będzie gniazdko pojedyncze z wyjściem USB czy tam USB-C na telefon. Będzie to prosta instalacja, bez żadnych tam włączników krzyżowych, schodowych i tego typu rzeczy. Na początek wyznaczę sobie ołówkiem, gdzie będzie włącznik. Mierzę sobie metrówką. U siebie w mieszkaniu włączniki od podłogi mam tak na wysokości 134 cm i tyle zaznaczam. Nowy włącznik będzie mniej więcej na środku, więc mierzę sobie szerokość tej ścianki 62, czyli środek będzie 31. Tutaj będzie włącznik światła. Pierwsze gniazdko prądowe będzie mniej więcej tutaj. Zrobię je tak 30 cm od krawędzi ściany. I u mnie wszystkie gniazdka w mieszkaniu są tak na wysokości 30 cm od podłogi. W miejscu, gdzie będzie szafka nocna, szafka ma wysokość 60 cm, plus przyjdzie panel, podkład to tak 61, 61,5 około. Zaznaczyłem sobie 61. Włącznik oraz gniazdko będzie tak około 10 cm nad szafką. Czyli środek wysokości moich puszek to będzie około 75 cm. Natomiast odległość od tej ściany to jest 50 cm.
To jest środek, puszka będzie z jednej strony i z drugiej. Te same wymiary przenoszę na tamtą stronę. Wysokość kinkietów wyznaczę sobie później, muszę to jeszcze ustalić z żoną. Nie ma to tamto, trzeba troszeczkę pobruzdować i się pobrudzić. Wszystkie bruzdy pod kable mam już wykute. Tutaj pod te puszki wykułem większe i głębsze otwory niż normalnie, ponieważ tutaj jeszcze będę te ściany wszystkie prostował i przyklejał płyty GK. I te wymiary, które podałem, mogą się lekko przesunąć w lewo lub w prawo. Dlatego jak już będę miał płyty GK naklejone, wytnę otwory, no i dopiero osadzę te puszki i one będą opierały się o płyty GK. Nie będę ich wtapiał tutaj w tą ścianę. W wykutych tych bruzdach będę przeprowadzał przewody, będę wtapiał je na przykład na taki gips budowlany, ale najpierw muszę to wszystko, te bruzdy dobrze zagruntować, żeby ten gips się miał czego trzymać. Użyję oczywiście NKP i po prostu wszystkie te bruzdy tym właśnie gruntem zagruntuję. Zabieram się teraz za rozprowadzenie przewodów. Przewody na suficie będę montował na takie oto uchwyty. Kupiłem dwa rodzaje. Tutaj mamy na przewód 3 razy 1,5, tutaj natomiast na przewód 3 razy 2,5 kwadrat. Czyli te mocowanie idzie na gniazdka, a te mocowanie idzie na oświetlenie. Zacznę od gniazdek. Tutaj mamy przewód zasilający do gniazdek. Jest on o przekroju 2,5 kwadrat i zacznę go rozwijać stąd tutaj po suficie i schodzę tutaj do pierwszego gniazdka, a później zresztą zobaczycie, gdzie dalej. Wszystkie przewody do gniazdek mam już poprowadzone. Wygląda to tak, że tutaj wychodzi zasilanie, idzie, biegnie tędy i schodzi tutaj do gniazdka. Tutaj idzie drugi kabel, tu będzie podłączone i prąd będzie sobie płynął tym kablem tutaj Tędy będzie sobie płynął. Cyk, cyk, cyk. I schodzi tutaj do następnego gniazdka. Następnie tutaj będzie podłączone i prąd będzie sobie płynął tym drugim kablem. Tędy, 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 tędy i schodzi tutaj do następnego gniazdka. I tutaj instalacja gniazdek się zakończa i wszędzie będzie prąd. Teraz biorę się za oświetlenie. Mam tutaj już wyprowadzony kabel zasilający od oświetlenia. Przewód ten idzie tutaj do włącznika i później będę już dalej rozprowadzał. A tu już Wam pokażę później, jak to rozprowadziłem. Instalację całą mam już rozprowadzoną. Teraz pokażę Wam, jak rozprowadziłem oświetlenie. Biorę sobie wskaźnik, już Wam pokazuję, jak ja to zrobiłem. Tutaj mamy przewód zasilający od oświetlenia 3 razy 1,5 kwadrat. I on sobie wędruje tutaj, tutaj w dół i wychodzi tutaj. Wszystkie przewody podpisałem sobie, żebym wiedział, który przewód do czego jest. Czyli tutaj mamy te zasilanie i tutaj w puszce będzie on podłączony i tutaj mamy przewód od lampy. On sobie biegnie tędy, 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 ten drugi tędy, wędruje sobie tu i do lampy. Lampę mamy załatwioną. Następnie mamy zasilanie od kinkietów, czyli on idzie sobie tędy, wychodzi, trzeci tu, trzeci tu, tak, tak, wędruje sobie tędy, zakręca i schodzi sobie tutaj. Już Wam mówię, to jest ten kinkiet zasilanie. Tutaj mam wyprowadzony przewód od kinkietu, on sobie idzie tędy, tędy i tutaj będzie do lampy. Przejście na drugą stronę zasilania od oświetlenia to jest tu przejście. I on sobie wędruje tędy, tędy i wychodzi tutaj. Nie, przepraszam, to jest gniazdko zasilanie kinkiet. To jest przewód też zasilający, przejście, a tutaj jest przewód, który idzie do kinkietu, który będzie zapalał lampę. Tak to wygląda. I jeszcze tutaj mam czwarty przewód oświetleniowy. Tutaj jest szafa i on sobie wędruje tędy do góry. Tak. Idzie tędy. Tutaj skręca I tutaj wystaje przewód do oświetlenia do szafy. Jeszcze te bruzdy tutaj wypełnię trochę gipsem budowlanym, żeby te przewody tak po prostu jeszcze nie latały. No i instalacja będzie na razie na tym etapie zakończona. Rozrobię sobie troszeczkę gipsu. Mam tu trochę czystej wody. Wsypuję gips. Niedużo, ponieważ mam 10 minut, żeby go wyrobić. Dobrze wymieszam. I te bruzdy sobie troszeczkę zagipsuję, żeby te przewody mi tak tutaj nie latały. Mniej więcej robię coś takiego. Na tym etapie zakończam elektrykę. Będę zabierał się teraz za sufit i równanie ścian. Zapraszam Cię na inne moje filmy i nie zapomnij subskrybować kanału Sztuka Samouka, aby nie przegapić kolejnych odcinków z remontu. Do zobaczenia niedługo. Cześć!